Że teraz jak mamy czarne, to mamy bardziej to wypełnione i w tym momencie, kiedy jest duży kontrast, ja do ciebie mówię teraz, a nie do kamery. Jak zrobię teraz linię zera i zacznę cieniować, to i tak będzie mocniej będzie dużo jaśniejsze, tak? Tu jest, brakuje nam, nie? Jakby
Wiem, ja tutaj widzisz, zobacz, ja tu dwa razy też domalowywałam. Czasami jest blizna, ale on tutaj może mieć też mocny siwy ten pigment jakiś.
Ej, ładny ten pomarańcz ci wyszedł, Sylwia, naprawdę. Prosto głowa.